Siemano. Dziś na życzenie tego komentarza oceniamy nutkę Riki Fałszywce. Mam nadzieję, że mi nie wyjebie copy strike'a. Zaczynamy.
Oczywiście to dla was, to dla tych ludzi, którzy obgadują mnie za plecami, a boicie się podejść i powiedzieć w twarz. Jebać was za to! Raz!
Mówią na mnie Riki, choć w ogóle mnie nie znają. Mówią, pierdolą coś, obgadują. Jak jesteś kozakiem, to podejdź i powiedz, bo czego się boisz i mówisz tu brednie. Ja
Spoko, może być na razie.
jestem zwykły chłopak, tutaj ze Śródmieścia, pierwsza garska ulica. Ja to doceniam, gdy nie miałem niczego, to nie miałem tu nikogo. Gdy teraz mam wszystko, to się kurwy tu pucują. Fałszywe i wasze zjebane mordy chodzą po ulicy i się śmieją z niewidomych. No popatrzcie na siebie, zachlane mordy. To dla tych fałszywców obgadują za plecami. Ja jestem sobą, no Riki ziomek siła, ja jestem sobą i mnie kurwo nie przeklina. Ja jestem sobą i idę ziomek stale. Ja
Może być, chociaż trochę audio mi nie pasuje. Brakuje mi paru wtyczek.
mam swoich ziomków i moją garstkę, ja jestem sobą. No Riki ziomek siła, ja jestem sobą i mnie kurwo nie przeklina.
Trochę brakuje rymów.
Ja jestem sobą i idę ziomek stale. Ja mam swoich ziomków i idziemy dalej. A teraz fałszywe kurwy nie obgadujcie, bo jak widzicie, to kogo się boicie. Ja jestem na tych hicie, robię terapy, zapierdala czas, rozdaję karty.
Dostaję karty!
Jebać was kurwy, ha!
Jebać!
Spoko. Także co ja mam powiedzieć? Brakowało mi rymów. Brakowało mi czystości wokalu. Chyba że tak miało być. Dziwnie się ucina ten kawałek, tak z pizdy. Nie ma wyciszenia ani nic. Co ja mam więcej powiedzieć, no. Pozdro. Zachęcam do subowania. Siema.